Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj gramy w Five Nights at Shrek's Hotel. Tak, jest to niby gra horror, tak, jest to taka gra jakaś pobrana z internetu o horrorze, o Shreku jakimś, niby, że pięć nocy w hotelu Shreka i zobaczymy, co to będzie. Więc widziałem, że dużo osób nagrywało dosyć tą grę i też postanowiłem ją nagrać, widziałem, że iShowSpeed ją nagrywał i postanowiłem też ją nagrać, poszukałem na internecie, zainstalowałem i nie widziałem tych filmów, ale widziałem, że ludzie to nagrywali. Więc dobra, dajemy space to continue i jesteśmy. O cholipa, dobra. Jesteśmy i patrzcie, tu jest ten Shrek. To akurat widziałem tego Shreka. I zobaczymy, co on powie. Press E. Oh, hello there, witaj. Witaj w hotelu Shreka, jak mogę ci pomóc? Dobra. Czy w czym mogę ci pomóc? Dobra, space. Hi, cześć, czy mogę mieć pokój na pięć nocy? To dziwne to co. Oczywiście, mamy pusty pokój na drugim piętrze. Dobra, czyli musimy iść na drugie piętro. To jest wyjście. Tu jest wyjście, dobra, tu co mamy? Jest noc pierwsza. Dobra, to jest zamknięte. Tu. To też jest zamknięte, to chyba tu nas zostaje iść. Ja, ten Shrek się tak na nas patrzy, w ogóle patrzcie, jak on dziwnie wygląda. No nie wiem, ta gra taka dziwna jest, ale okej. Dobra, tak, tu jest otwarte. Wchodzi. Co? Co to robi osioł? Czemu te drzwi się w ogóle zamykają? Co to robi osioł? Shrek zabił osła, nie. Dobra, i możecie też zostawić łapeczkę w górę, suba, bo miałem, miałem taki moment, w którym nikt mnie nie oglądał, szczerze. <laughs> Tylko nikt mnie dosłownie nie oglądał, ale już widziałem, że tam powróciły komentarze, więc fajnie, naprawdę się z tego powodu cieszę. Co to jest? Dobra, jesteśmy w jakimś pokoju na górze. I właśnie tu gdzieś powinien być nasz pokój i to jest raczej chyba on. Nie, zamknięte. Dobra. To jest gra horror tak naprawdę i jak ktoś ma epilepsję, o... Dobra. O tak, to jest chyba nasz pokój. Jak ktoś ma epilepsję, to nie zalecam oglądać, bo widziałem, że tam flash warning są. Że są ten, że będzie migać światło, więc ten, kto ma epilepsję, to nie ogląda lepiej. I need to go to the toilet. Aha, czyli musimy iść do toalety. Dobra, to idziemy do toalety. Tylko gdzie jest toaleta? Gdzieś tu pewnie, na drugim piętrze powinna być. Tu? Nie, zamknięte. A da się wejść do szafy? To mnie ciekawi. Nie wiem, jak długa jest ta gra. Chociaż na innych filmach widziałem, że ona jest dosyć krótka. Jak się patrzyłem, ale dobra, idziemy korytarzem. Zamknięte. Czekajcie, ja bym podgłośnił te dźwięki, bo one są... dodają klimatu. Czekaj, czy to jest na dole? Chyba na to wygląda, tu nic nie ma. Chyba na to wygląda, że to jest na dole. Właśnie chciałbym też teraz nagrywać takie gry, takie horrorki, takie tego typu. Mam nadzieję, że to będzie spoko. Dobra, tu mamy jakieś beczki.
Dobra, nie wiem. Jakieś beczki. Dobra, jesteśmy tu u Shreka. Cześć, Shrek. Mogę do niego zagadać? Excuse me. O, where is the bathrooms? Co to toilet? Gdzie jest toaleta? E, toaleta jest po... Pier to pierwsze drzwi na twojej lewej. Dobra, czyli tu. Dokładnie. Dobra, to jesteśmy w toalecie. Tu widać nasz cień ten? Odbicie? Chyba nie, dobra. Idziemy na toalet. Dobra. Okej. Chciałem w ogóle ten film nagrać z kamerką, ale mi YouTube blokuje komentarze, więc rip. Bo fajnie by było z kamerką. Mega by było fajnie. A tu co jest? Zamknięte, dobra. Skorzystałem z toalety i trochę to było głośne. Dobra, dobranoc, Shrek. Jezu, jak on się patrzy. Nie wiem, no. Nie wiem, co tu będzie. Nie wiem, czy to jest w ogóle straszna gra, czy to jest... Nie wiem, no klimat jest. Akurat tak powiem. To otwieranie drzwi. Shrek. Ej. Ej, ja klikam, ej, to się przewraca. Patrzę, pewnie słychać moją klawiaturę. Ej, co jest? Ten obraz Shreka. Ej, dostałem coś. Ej, coś się otworzyło. Może jakieś drzwi. <gasps> Otworzyłem jakieś tajne drzwi. Ej, ja tu nic nie widzę. I dobra, co tu jest? Czemu to wygląda jak portal z Minecrafta? Dobra, nie wiem. Wchodzimy. Co ku... O Jezu, jak to jest głośno. I fajna kogoś Shrek Shrek napisał. Eee, to chyba kawał ludzki, więc... Co to jest? Czekaj, tam była toaleta, nie wiem jak teraz. Ale patrzcie, znalazłem jakiegoś ukrytego Shreka. I tańczymy. Ej, dobra, jesteśmy. Pojawiliśmy się na holu. Nie wiem, co to było. Ej, dajcie mi wyjść. Czekaj, co jest grane? Nie mogę... Nie mogę wejść. Ej, czekajcie, co jest grane? Shrek? Hello there, welcome to Shrek's Hotel. How can I help? Czekaj! Czy mi zresetowało grę? Dobra, tego ogólnie też nie przeczytałem. Musiałem zresetować grę, bo coś mi się zepsuło, ale tego nie przeczytałem. Z jakiegoś powodu opuściłeś swój dom i przeprowadziłeś się do nowego miasta, w którym będziesz żyć. I znalazłeś nową pracę, ale nie masz na tyle pieniędzy, żeby kupić nowy dom. Więc postanowiłeś zostać pięć nocy w hotelu Shreka.
For the money you needed for a new house. Aha, czyli że możesz tu zarobić pieniądze, dobra. Dobra, jestem. I już jestem w tym samym progresie praktycznie. Bo już właśnie skończyłem na tamtym kiblu. Idziemy, ten Shrek jak się na mnie patrzy, mi się to trochę nie podoba. Ale dobra. Jezu, jak on się patrzy. Dobra, nie, idziemy. Będzie więcej, mi się wydaje, takich gierek na kanale. Jeszcze na Steamie czegoś poszukam. I będą takie, możliwe, że też będą live'y ze strasznych gierek. Nie wiem, jakbyście chcieli. To można by było nagrać. Raczej zrobić live'a. Ja już nie wchodzę do tego Shrek's Party, bo to mi zresetował grę. I mogę iść spać? Mogę, dobra. Poszłem spać. Koniec nocy pierwszej, noc druga. Dobra. Już! Mamy noc drugą, a jest ich pięć. Więc dobra, Shrek. Coś tu powiesz? Hej, witaj ponownie. Co dzisiaj robisz? If you don't mind me asking. Czekajcie. Just working hard on the new job. Aha, bo to ja powiedziałem. To ja jestem na czerwono. Ale left to buy a new house. Czekaj, nie wiem, teraz Shrek chyba jest zielony. E, po prostu pracuję na nowej pracy, którą mam. Że nie brakuje mi dużo do nowego domu. Dobra. Nice. A nie, to Shrek chyba to mówi. Czyli nice, fajnie. Tak w ogóle, to czy mógłbyś... Czekajcie, I have some cleaning stuff to do. I don't have time to do. Czy on ma pracę, której mu się nie chce robić, bo nie ma czasu? I czy mógłbym zrobić to za niego i on mi zapłaci? Dobra, that sounds like a good deal, dobra. Czyli to brzmi jak fajny ten. Nice, can you see the boxes on the back? Please take them upstairs to the first floor. A, czyli musimy zabrać pudełka, te praktycznie tak. Więc dobra. Dobra. Dobra robota, idź teraz spać. Co już jest koniec? I pay you tomorrow, good night. Zapłaci mi jutro. Pewnie muszę iść jeszcze srać. Nie no, czy ja muszę iść do łóżka? Pewnie zaś będę musiał iść się do kibla. A, dobra, już no mówiłem. Ale myślałem, że będę musiał iść do łóżka i dopiero potem. Więc dobra, i znowu. I jest. I kontynuuję naszą grę. Western już się załatwiliśmy. Ładnie to powiedzieć. I dobra, Shrek tam jest, ja. Dobra, idziemy. Ale w ogóle dziwny jest ten hotel, jakiś mały. Sam tu jestem. To wygląda creepy, jak taki stary dom typowy. Dobra, nie, idziemy. Te dywany, jeszcze mi się z takimi babciami kojarzą. Idziemy spać. Chyba że będzie coś się dziać. Że znowu będę musiał coś zrobić. What? Co tu robi Shrek? Co? Ej, ale to było głośne. Już noc trzecia, dobra, wyspaliśmy się. Witaj ponownie. Jak, jaka była twoja noc? Jak była? Niedobrze, miałem koszmary. Dobra.
Przykro mi to słyszeć. Mam nadzieję, że jest... że jesteś gotowy? No, żeby mieć pracę. Mam dla ciebie nową pracę. Serio? I want to take the broom from the room. You put the boxes in yesterday and start cleaning the toilet. Aha, czyli mam... Jezu, on wszystko... Ja go wyręczam normalnie. Już jest... Mamy już połowę za sobą tej gry. No chyba się coś wydarzy, nie wiem, ale już mam połowę nocy. Bo mamy trz- noc trzecią. Więc dobra, idziemy. I broom. To jest broom, to jest szczotka. Broom to szczotka po angielsku. Oczywiście. Więc idziemy. Mamy ją. Walnę Shreka w łeb tym najlepiej. Najlepiej by było. Dobra.
I said to the room and start cleaning.
Jezu. On się drze. Dobra. Do toaletki. I myjemy toaletę. Nie wiem, czemu my to mamy robić. Za Shreka. Dobra, już. Chyba tyle. O, szlag. Shrek. Shrek zniknął. I tego się właśnie obawiałem. Ja wiedziałem, że on w końcu zniknie. Czekajcie, bo ja mogłem ten klucz zabrać. O! Teraz gdzie mam iść? Pewnie tu, bo to jeszcze nie było otwierane. Tak. Dobra, wchodzimy tu. Co tu pisze? I stuck... Dobra, nie wiem, co tam pisze. To jest jakieś, nie wiem, to jest pokój z jakąś notatką. Jezu, ja się boję teraz tu chodzić. Bo jak mi ten Shrek gdzieś tu wyskoczy, to się zesram. Umyłem niby kibel, bo już się nie dało myć. Please, niech tu nic nie będzie. Please, dobra, nic nie ma. Ucichła muzyka. To jest zły znak. I need to put the broom back to the room. A, no racja. Zapomniałbym. Dobra, się boję tu szczerze chodzić, bo jak mi zaraz coś wyskoczy, to ja się zesram. Bo to taka gra horrorowska. Czekajcie, może ja lepiej dam to ciszej. Wie, tak dla bezpieczeństwa. Dam sobie to na czterdzieści cztery. I idziemy spać. Dobra, czy znowu będzie mi się śnić jakiś horror? Co? Run and don't land behind you? A ja się będę patrzeć. Nie no. Znowu mamy jakiś horror. Jezus. Jezus Maria. Coś za mną biega. Ja widzę cień. Widzę cień. Co? Ja pierdzielę. Jezu, no co?
Ja nie mogę, jakie to było głośne. O Jezu. Odskoczyłem na tym fotelu, tak bym powiem. I od razu słuchawki z łba zdjąłem. To oni nas trollowali. On, bie- on biegł w inną stronę. Co mam teraz robić? Mam, nie mogę iść spać. Czy Shrek tam będzie? Czy go nie ma? Jezu. Ja piep. Co to jest? Dobra, nie wiem, jakaś tabliczka się pojawia. Jesteś ty, kurde. Zielony dziadzie. Oh, it's midnight, sir. Why are you still awake? No jest północ, czemu nadal nie śpisz? Miałem znowu koszmar. W ogóle, gdzie byłeś, gdy sprzątałem łazienkę? Sorry, musiałem coś zrobić. I sprawdziłem toaletę i była bardzo czysta, dziękuję. Dobra, go sleep now. Dobra, idź spać. Jest już północ. Więc idziemy. Nie wiem, czemu tam jest jakaś tabliczka. A tam to ma pokazuje, żeby tam nie wchodzić, więc nie będę lepiej. Więc dobra. Mogę iść spać? Mogę iść spać. Mam nadzieję, że nie będzie. Dobra, night cztery. Mamy noc czwartą. Co się będzie dziać? No, tamto to mnie. Jezu, jak to będą takie głośne te jumpscary, to ja nie wiem. Aha, to jest ten. Dobra, jesteśmy. What? Shrek jest wściekły. Co jest? Is everything okay? Wszystko jest ok? Tak, tak. Mamy tylko mały problem ze światłami, które za niedługo będą naprawione. E, okej. Czy mam coś zrobić, co chciałbyś dzisiaj? Nie, no znaczy tak. Dobra. Czy boisz się krwi? Scared? No, nie, dlaczego się pytasz? Go and take the broom. Zabierz szczotkę i wyczyść brud z kibla? O Jezus, co tam będzie? Tam pewnie jakieś zwłoki będą. Dobra, znikła ta tabliczka, nie wiem, co to było. Tam pewnie jakieś zwłoki będą. Nie, ja już jestem gotowy. Ja już jestem na to gotowy. Ja, gdyby to była kamerka w moim, w tym rogu, to by było tak, to by się oglądało sto razy lepiej. Czekaj, gdzie ja idę? To by się oglądało sto razy lepiej. Kiedyś może jak będę wyglądał doroślej, to będzie kamerka. Dobra, zabieramy szczotkę. I idziemy tam. Jocie, co tam będzie? Jakieś zwłoki na sto procent, jestem tego pewny. Jestem pewny, że tam będą. Dobra, nie. Ma jakieś problemy z światłami. Dobra, uwaga. No, oczywiście. What the p is going on here? Co się tu do cholipki dzieje? Muszę stąd wypierkwaczać. W tym momencie. Nie mam tego umyć? Nie, no dobra, uciekamy. Jezu! What? Shrek mnie walnął. Co ku... To są backroomsy.
Co jest grane? Teraz jesteśmy w backroomsach. Eee, Shrek. O Boże. O, o cię pierun. Let me do it fat green. Co się dzieje? Ale do... Dobra. Pozwolę ci wygrać mój challenge. Zbierz czterdzieści cebul dla mnie. Ale make a rug out of your skin. Co? Inaczej zrobię dywan z twojej skóry. Masz jedną minutę. Shrek. Mówię, ach, sorry, I kill you. Co? Mamy znaleźć czterdzieści cebul. O, szlak, tu nie ma żadnej. Straciliśmy czas. Patrzcie, muszę zbierać jedną cebulę. Dobra, są cebule, patrzcie, są jakieś dziwne cebule. Ściszę to trochę. Dobra, ludzie. Zbieramy cebulę dla Shreka, mam nadzieję... Nie, nie zdążę. Dobra, nie, mam to jak w banku. Przecież ja bym musiał zbierać każdą cebulę na sekundę. Nie ma szans. To jest? Nie. Ja. Nie ma takich szans nawet. Nie. Co się stanie, jak minie ten czas? To nie dostanę potężnego jumpscare'a. Jezu, on tam stoi. Mam piętnaście sekund. Co? Mam dziesięć cebul dopiero zebrałem. Jestem w jakichś backroomsach w ogóle. O nie, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, nie ma jumpscare'u. O nie! Czy on mnie teraz będzie gonił? On mnie będzie gonił sto procent. Gdzie on jest? On gdzieś tu jest, ja go słyszę. O, szlak idzie! Ma czerwone oczy. O, szlak! Boże! Jezus! Nie. Nie, no nie. Kurna. Jestem obsrany teraz. Głupie backroomsy. Musiałem. Jednak jest! Dobra.
Przeszłem, mnie aż zaczęło boleć klatka. W tych ostatnich sekundach, ale udało mi się. Przetrwałeś. Dzięki za dokończenie gry. Thank you for playing. Dzięki za grę. Ta gra z dwieście siedemdziesiąt godzin mi zajęła to make. U W. U W. So if you enjoyed this game, please make sure donate it to me. <laughs> Nie umiem, nie mam swojej karty, niestety. Więc nie mogę zadać, it will really help me to the future games. If you don't check, send you to Jesus. Dobra. Wyszłem, walnęło mi na pulpit, ale dobra. No film, Jezu, dwadzieścia osiem minut? Aż tyle? Nie, dobra, to co? To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!